Dzień dobry, dzień dobry moje kochane skarby, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Moje serduszka, posłuchajcie, dzisiaj e, przychodzę do was z kosmetykiem, o który w sumie prosiliście mnie, żebym nagrał e, filmik, ponieważ jest to preparat, który teraz w większości osób e, on się przyda zdecydowanie. Jeżeli jesteście w trakcie kuracji kwasami, w trakcie kuracji retinolem i chcecie jak najbardziej szybko odbudować barierę lipidową, zregenerować swoją skórę, złagodzić zaczerwienienia, podrażnienia i intensywnie skórę nawilżyć, a przy okazji zadziałać prewencyjnie przeciwzmarszczkowo za dziesięć złotych, jest to jak najbardziej możliwe. Nie zawsze to, co drogie, jest lepsze, jest skuteczniejsze. Kosmetyk za dziesięć złotych jest w stanie również nas oczarować i zrobić wiele, wiele dobrego na naszej skórze. I jeżeli Wam się ten filmik spodoba, proszę o zostawienie łapki w górę i komentarza. Na każdy komentarz oczywiście odpowiadam. I posłuchajcie, mamy teraz taki okres, że <clears throat> złuszczamy się kwasami, złuszczamy się retinolem. Ja już kończę kurację retinolem pod koniec kwietnia. Ostatniego kwietnia będę aplikować retinol na swoją skórę po raz ostatni. Ale w związku z tym, że miałem prawie dwa lata przerwy od kuracji retinolem, a używałem naprawdę wysokich stężeń retinolu przed moją przerwą dwuletnią na YouTubie i moja skóra była zaprawiona w bojach, no to teraz po takiej przerwie y, moja skóra musi nabrać na nowo y, tolerancji. Ja już obecnie jestem na jeden procent retinolu, <laughs> także moja skóra już jak najbardziej zaczyna tolerować wyższe stężenia i wracam jakby do starego, do starej tolerancji skóry. Aczkolwiek reakcja poretinoidalna zawsze występuje. I to temat nie podlega jakiejkolwiek dyskusji, ponieważ reakcja poretinoidalna jest jak najbardziej efektem pozytywnym, mimo tego, że on dla nas jest nieprzyjemny, ponieważ się złuszczamy, jesteśmy czerwoni, podrażnieni, skóra nas piecze, to i a tak, to, to jest pozytywny efekt, tak? Ponieważ oznacza to proces stymulacji i regeneracji skóry w głębszych jej warstwach. Także jak najbardziej, jeżeli nie używacie retinolu, a używacie kwasów, złuszczacie się, skóra jest podrażniona, zaczerwieniona również, szukacie ratunku S O S, kosmetyku, który was złagodzi, zlikwiduje zaczerwienienie i złagodzi wszystkie podrażnienia. To jak najbardziej moje serduszka za dziesięć złotych. Serum z Ziai naturalnie pielęgnujemy. Skoncentrowane serum do twarzy, szyi i dekoltu. Nawilża, uelastycznia i wygładza fitosterole, ekoprzyjazne roślinne peptydy, aktywne molekuły, booster kolagenu i elastyny, bioaktywny olej kanola. dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Ten kosmetyk maksymalnie kosztuje do piętnastu złotych, ale jest obecnie w Hebe na promocji za dziesięć złotych. E, także mam nadzieję, że w dzień publikacji tego filmu on będzie dalej w promocji za dziesięć złotych.
Posłuchajcie, ja na retinolu jestem podrażniony i aplikacja tego kosmetyku, zużycie już jest duże tego produktu, bo to jest taka dość leista konsystencja. Tutaj wygląda na bardzo zbitą, ale zaraz Wam pokażę, że ona jest bardzo lejąca. Uwierzcie mi lub nie. Uwierzcie mi lub nie. Umyłem twarz, wiadomo, po retinolu, buzia czerwona, piecze, podrażnienie. Aplikacja tego serum, dziesięć sekund. Rumień, zaczerwienienie momentalnie blakło, bledło i ustąpiło pieczenie. I to nie było tak, że dopóki ten produkt miałem na twarzy, to to podrażnienie było złagodzone i tak dalej. Tylko zauważyłem bardzo szybką regenerację bariery lipidowej. Moja koleżanka miała robione kwasy z Skinimala trzydzieści procent i pierwszy raz w życiu miała styczność z takim stężeniem kwasów do użytku domowego. Również z mojego polecenia wcześniej tam używała toniki keratolityczne, toniki złuszczające, zaadaptowała swoją skórę tonikiem Skinimal z, z tym kwasem glikolowym siedmioprocentowym i przyszedł czas na kwasy Skinimala. E, oczywiście była zaczerwieniona, ponieważ skóra gwałtownie zareagowała. Też był to pozytywny objaw. I aplikacja na jej skórę tego serum spowodowała to, że w ciągu kilku minut po zaczerwienieniu nie było żadnego śladu. Skóra wyglądała normalnie, nie było żadnego dyskomfortu, przesuszenia, wysuszenia. Zaczerwienienie momentalnie zniknęło. Skóra została maksymalnie złagodzona i jak najbardziej jest to preparat przyspieszający regenerację bariery lipidowej. Dodatkowo ten preparat wykazuje właściwości prewencyjne przeciwzmarszczkowe i dokładnie analizując skład, moje kochane skarby, tego kosmetyku, mamy tutaj olej kanola, mamy glicerynkę, mamy oliwę z oliwek, hialuronian sodu, hydrolizowane proteiny ryżowe, nośnik przenikania substancji czynnych w głębsze warstwy skóry. Jak najbardziej. Mamy właśnie proteiny ryżowe. Co to dokładnie jest? Proteiny ryżowe cechują się taką budową, która pozwala na bardzo głęboką penetrację. I proteiny ryżowe nie osiadają się na powierzchni, zapewniając taki efekt wygładzenia skóry twarzy, ale one wbudowywują się w mikrouszkodzenia na naszej skórze. Protei-, to, to, to działa na takiej samej zasadzie jak proteiny stosowane w pielęgnacji włosów, czyli proteiny się wbudowywują w uszkodzenia, w te luki w łusce włosowej i tam y, po prostu zostają. To tutaj jak najbardziej proteiny ryżowe również wykazują takie działanie, że wbudowywują się we wszystkie mikrouszkodzenia w skórze, które są y, powstałe w wyniku retinolu bądź kwasów. Momentalnie łagodzi. Regeneracja bariery lipidowej szybka. Szybka i jeżeli na przykład byliście nieświadomi błędów, jakie popełniacie w pielęgnacji, stosowaliście kosmetyki z alkoholem i wasza bariera lipidowa jest zniszczona, jako pierwszy element pielęgnacji to serum, to serum. I to nie jest tak, że stosując ten kosmetyk macie tutaj tylko odbudowę bariery lipidowej i nawilżenie i Należy zapomnieć o prewencji przeciwzmarszczkowej? Nie, ponieważ ten kosmetyk działa prewencyjnie przeciwzmarszczkowo. Działa prewencyjnie przeciwzmarszczkowo i on, jak już Wam mówiłem, on jest bardzo zbity w opakowaniu, ale zobaczcie. On ma taką konsystencję. Widzicie? To jest taka konsystencja emulsyjno-żelowa. Zapach jest bardzo delikatny i zobaczcie, to jest bardzo aksamitny kosmetyk. Bardzo aksamitny kosmetyk. Momentalnie się wchłania, za żadnej, e, żadnej lepkiej, e, tłustej warstwy, nic, zero świecenia. Momentalnie się preparat w skórę wchłania. I on się nada do pielęgnacji zarówno w dziennej, jak i nocnej. Także jeżeli wasza bariera lipidowa jest uszkodzona, to serum. Zdecydowanie przed kremem na przykład Cicavit S V R, na przykład odbudowującym, przed kremem Emolion Cica, Real Barrier, jeżeli używacie kremów takich Cica, żeby naprawić barierę lipidową, Bielenda Supreme Lab z ceramidami, to przed zaaplikujcie sobie to serum. Naprawa bariery lipidowej będzie momentalna, a skóra i zaczerwienienie i podrażnienie zniknie w kilka chwil. Nierealne, ale prawdziwe. I jak najbardziej jest to skuteczny produkt od Ziai. Ja sam wryłem się wielki szok, że kosmetyk od Ziai zareagował tak błyskawicznie na mojej skórze w pozytywny sposób. Tutaj również mamy działanie głęboko nawilżające, regenerujące skórę, jak już mówiłem, i prewencyjne przeciwzmarszczkowe. Czyli w jednym kosmetyku mamy prewencję anti-aging, regenerację bariery lipidowej, złagodzenie podrażnień i zaczerwienień, odbudowę skóry i jej intensywną rewitalizację. Kosmetyk ma trzydzieści mililitrów, ale on mi starczy na bardzo długo. Po kilku zastosowaniach mogę powiedzieć wprost, kocham ten kosmetyk za to, co on zrobił z moją skórą w trakcie kuracji retinolem. Powiem Wam tak, ja jeszcze wczoraj byłem tutaj zaczerwieniony na maksa. Na maksa. Aplikacja tego serum i zobaczcie, buzia jest wyciszona. Nie ma żadnego zaczerwienienia, bo to jest skutek retinolu oczywiście. Świeci się, taki jest świeży glow, ponieważ na martwy naskórek zszedł w wyniku złuszczania się retinolem i skóra ma teraz glow, ponieważ się złuszczyłem po retinolu. Ale jak najbardziej to serum jest ratunkiem dla skóry każdej. Także jeżeli borykacie się ze zniszczoną barierą lipidową, macie skórę atopową, bardzo wrażliwą, dojrzałą i chcecie dodatkowo zadziałać przeciwzmarszczkowo, a nie dysponujecie dużym budżetem, bo w dobie inflacji wiecie jak to bywa, to zainteresujcie się tym serum. Ono jest zapakowane w takim kartoniku w drogerii, niepozorne yy, opakowanie, a w środku cud kosmetyczny, który jest warty uwagi, warty zainteresowania i warty swojej ceny. Także jeżeli Wam się ten filmik, moje skarby, podobał, proszę o zostawienie łapki w górę i komentarza. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Buziaczki wielkie. Hej.